Polish Fans TV.
Wspiera nas piroshop.pl oraz marki Oktagon i Ofensywa.
Dobra, dawaj.
Kibice Legii Warszawa szczelnie wypełnili sektor dla przyjezdnych na obiekcie w Zielonej Górze. Ich drużyna pokonała trzecioligową Lechię 0-3 i pewnie melduje się w półfinale Pucharu Polski. Warto w tym miejscu dodać, że na trasie fani ze stolicy odwiedzają pomnik Chrystusa w Świebodzinie. Zobaczcie fragment filmu autorstwa kanału Legioniści.com.
Melduje się na murawie, powitajmy ich oklaskami, bo ich dawno nie słyszałem.
Więcej zobaczycie na kanale legioniści.com. Kto waszym zdaniem będzie rywalem Legii w kolejnej rundzie? Zapraszamy do komentowania. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.